Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Wiem, że odcinki wychodzą mniej więcej raz na tydzień, bardzo Was przepraszam, ale mam nadzieję, że wiecie, że nadrabiam to oczywiście live'ami, więc bardzo Was na nie zapraszam. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subeczku oraz dzwoneczku. A teraz zaczynajmy w sumie. Także zaczynamy. Jak widzicie, jesteśmy na w ogóle głównej stronie YouTube'a. Nie ma, jakby nigdzie jeszcze nie wchodziłam. Jak zrobić, żeby suby były publiczne? Bo bardzo często o tym wspominam, a niektóre osoby nie wiedzą i za każdym razem na live muszę to pokazywać od nowa i od nowa. A powiem Wam szczerze, że jest to po prostu już troszkę męczące, że tak za każdym razem muszę to pokazywać. I po prostu mam nadzieję, że Wam się spodoba taki turbo szybciutki odcineczek. Oczywiście ja jeszcze zrobię odcineczek później inny, ale na razie taki, wiecie, szybciutki, informacyjny. I również tutaj nie wkleję sponsorów odcinka, bo znowu nie ma Movistar Planet. Ale to nic, potem ich wkleję, obiecuję Wam, chociaż jest ich chyba już z pięćdziesiąt, ale to nic, zrobię to. Więc tak, na początku klikamy w... Na początku to ja sobie powiększę ekran nagrywania. Także teraz aktualnie pierwszy raz widzicie całą moją przeglądarkę, poza oczywiście paskiem zadań, bo bardzo często na niego najeżdżam myszką, a jest niepotrzebny, w sensie żebyście to widzieli, bo tam w sumie i tak nic nie ma otwartego poza programem, którym nagrywam. Więc wchodzimy w naszą ikonkę, wchodzimy w Twój kanał, bierzemy dostosuj kanał. O, ktoś do mnie napisał. Uuu, poleć treści, dobra, potem się tym zajmiemy. Bierzemy tutaj tą cudną ikonkę zębatki i po prostu klikamy tak, tak jak teraz powinno być. Oczywiście ja swoich playlist nie ujawniam, no i wiadomo, tutaj możecie się pobawić we wszystkie ustawienia. Także w sumie to chyba tyle z takiego turbo króciutkiego odcineczka. Powiedziałam, on nie będzie trwał zbyt długo, ale to nic, jakby zawsze do przodu, no nie? A poza tym no, jest króciutki, a wszyscy lubią krótkie filmiki, więc mam nadzieję, że już będziecie pamiętać, jak robić publiczne suby i że ja też to w końcu pamiętam, bo zawsze na live jest taki fail, bo ja nigdy nie umiem tego zrobić od nowa. I że będzie dobrze, więc wish me luck i wszystkiego dobrego Wam życzę.